Czy kiedykolwiek zastanawialiście się, dlaczego koty, te z gracją poruszające się, z natury ostrożne stworzenia, nagle i demonstracyjnie przewracają się na plecy, odsłaniając światu swój bezbronny brzuch? Co tak naprawdę kryje się za tym intrygującym i wielowarstwowym gestem? Czy to szczere zaproszenie do pieszczot, skomplikowana gra społeczna, manewr obronny, czy może coś zupełnie innego? Ten z pozoru prosty akt zachowania jest integralną częścią złożonego i pełnego niuansów języka ciała kota. Języka pełnego ukrytych znaczeń, które my, ludzie, często błędnie interpretujemy. W tym materiale wideo dokonamy głębokiej i szczegółowej analizy tego fascynującego tematu. I możecie być pewni, że czekają Was zaskakujące odkrycia, które pozwolą lepiej zrozumieć i docenić Waszego futrzastego towarzysza. Aby znaleźć wyczerpujące i trafne odpowiedzi, na początek kluczowe jest uświadomienie sobie głębi, złożoności i wielowymiarowości kociego zachowania. Wbrew powszechnemu i głęboko zakorzenionemu stereotypowi, że są to samotniki, niezależne i zdystansowane, koty posiadają znacznie bardziej rozwinięte i subtelne umiejętności społeczne, niż może się wydawać na pierwszy rzut oka. Ich zachowanie to nieprzypadkowy zestaw instynktownych reakcji, lecz złożony, kształtowany przez tysiące lat ewolucji system komunikacji niewerbalnej. Z pewnością nieraz zauważyliście, jak wasz kot z wyraźną przyjemnością ociera się pyszczkiem o meble, rogi ścian, wasz laptop albo o wasze nogi, gdy wracacie do domu. To nie tylko wyraz czułości i radości z powrotu opiekuna. Za pomocą specjalnych gruczołów zapachowych znajdujących się na policzkach, podbródku, w okolicach uszu i u nasady ogona, koty zostawiają swój unikalny feromonowy ślad. Feromony te to złożone sygnały chemiczne, niewyczuwalne dla człowieka, ale niosące dla kota ogrom informacji. W ten sposób nie tylko oznaczają własność, mówiąc to moje, ale też aktywnie kształtują komfortową dla siebie przestrzeń. Ten rytuał ma również głębsze społeczne znaczenie. Mieszając swój indywidualny zapach z zapachem człowieka, innych zwierząt w domu, a nawet z zapachem samego mieszkania, kot tworzy wspólne, rodzinne pole zapachowe. To swoisty węchowy symbol przynależności do stada, który daje poczucie bezpieczeństwa, przewidywalności i stabilności, obniżając poziom stresu i niepokoju. Z uwagi na ich skomplikowaną ewolucyjną przeszłość i unikalną dynamikę społeczną, zaufanie jest absolutnym fundamentem kociego zachowania i budowania relacji. W każdej interakcji z inną istotą żywą, czy to z innym kotem, przyjaznym psem czy człowiekiem, to właśnie poziom zaufania decyduje o charakterze, głębokości i jakości relacji. Koty, które często postrzegamy jako tajemnicze i nieuchwytne stworzenia, niosą w sobie podwójne dziedzictwo.
Z jednej strony instynkty dzikich przodków, skutecznych, ostrożnych i z natury samotnych drapieżników, dla których brak zaufania do otoczenia był warunkiem przetrwania. Z drugiej strony tysiące lat udomowienia i życia u boku człowieka zaszczepiły w nich potrzebę więzi, przywiązania i poczucia bezpieczeństwa. Ta wewnętrzna sprzeczność, instynktowna ostrożność i nabyta potrzeba kontaktu sprawia, że zaufanie staje się tak cennym i jednocześnie kruchym zasobem. W przeciwieństwie do psów, które ewoluowały jako zwierzęta stadne, nastawione na hierarchię i współpracę, zaufanie kota prawie nigdy nie jest dane z góry. Trzeba je cierpliwie i konsekwentnie zdobywać. Zrozumienie tych wrodzonych instynktów i psychologicznych cech otwiera nam drogę do rozszyfrowania z pozoru dziwnych, sprzecznych lub nielogicznych zachowań i pozwala dostrzec w nich bogate, wewnętrzne życie, oparte na delikatnej równowadze między niezależnością a przywiązaniem. Obszar brzucha to wyjątkowo wrażliwa strefa u zdecydowanej większości ssaków, a koty są tutaj najlepszym przykładem. Z anatomicznego punktu widzenia ta część ciała jest najmniej chroniona. W przeciwieństwie do klatki piersiowej zabezpieczonej rusztowaniem żeber, jama brzuszna zawiera narządy wewnętrzne. Żołądek, jelita, wątrobę, nerki, śledzione, które chroni jedynie cienka warstwa skóry i mięśni. Każde poważne uszkodzenie tej strefy w warunkach naturalnych niemal na pewno prowadziłoby do śmierci. Właśnie dlatego instynkt samozachowawczy, udoskonalony przez miliony lat ewolucji, sprawia, że koty instynktownie i uważnie strzegą tej części ciała. Dostęp do niej jest możliwy tylko w wyjątkowych okolicznościach, gdy kot czuje absolutne, niepodważalne bezpieczeństwo i pełne zaufanie do otoczenia. Dlatego, kiedy kot dobrowolnie odsłania brzuch przed tobą, to nie jest tylko uroczy gest. To głęboki akt psychologiczny, który świadczy o tym, że w twojej obecności podstawowe instynkty przetrwania ustępują miejsca poczuciu komfortu i bezpieczeństwa. Dlaczego więc twój ukochany pupil tak często kładzie się na plecach, gdy tylko cię zobaczy albo usłyszy twój głos? W zdecydowanej większości przypadków, kiedy kot wykonuje ten rytuał w spokojnym, znanym i przyjaznym otoczeniu, odsłaniając brzuch, należy to traktować jako najwyższy wyraz zaufania, pełnego rozluźnienia, komfortu i głębokiej sympatii. Tak naprawdę wysyła ci niewerbalny sygnał o wyjątkowym znaczeniu. Ufam ci tak bezgranicznie, że mogę odsłonić przed tobą moją najbardziej wrażliwą część ciała. Czuję się z tobą tak bezpiecznie, że mogę zapomnieć o ostrożności zakodowanej przez ewolucję. To rodzaj najwyższego komplementu w złożonym świecie kociej komunikacji. Ale właśnie tu kryje się pewna subtelność, która często prowadzi do nieporozumień, a nawet przypadkowych zadrapań. Koniecznie trzeba zrozumieć, że choć pokazanie brzucha świadczy o zaufaniu, ten gest nie zawsze jest bezpośrednim i jednoznacznym zaproszeniem do głaskania.
Dla wielu kotów ten obszar pozostaje zakazaną strefą ze względu na wysoką wrażliwość zakończeń nerwowych i delikatną sierść. Niespodziewany lub zbyt intensywny dotyk może zostać odebrany jako naruszenie granic i wywołać natychmiastową reakcję obronną. Od lekkiego, zabawowego uderzenia łapą po całkiem poważny atak z użyciem pazurów i zębów. Jak więc należy właściwie i delikatnie postąpić w chwili, gdy kot przewraca się przed tobą, odsłaniając brzuch? Jeśli twój pupil regularnie to robi, przede wszystkim doceń ten moment i potraktuj go jako akt najgłębszego zaufania. To pewny znak, że kot czuje się przy tobie dobrze, spokojnie i maksymalnie komfortowo. Jeśli bardzo chcesz sprawdzić, czy nie będzie miał nic przeciwko dotykowi w tej wrażliwej pozycji, działaj z najwyższą ostrożnością, uważnością i szacunkiem dla jego reakcji. Podejście powinno być stopniowe. Zacznij od delikatnych, pewnych i przewidywalnych pieszczot w miejscach, które większość kotów uznaje za bezpieczne i przyjemne. Głowa, policzki, gdzie znajdują się gruczoły zapachowe, okolice za uszami oraz podbródek. Uważnie obserwuj mowę ciała kota. Jeśli pozostaje całkowicie rozluźniony, zaczyna mruczeć, wyciąga łapy i powoli mruga, tak zwany koci całus, to bardzo dobry znak. Możesz wtedy ostrożnie przesunąć dłoń w stronę ramion lub boków. Jeśli reakcja nadal jest pozytywna, spróbuj wykonać jedno lub dwa lekkie, przesuwające się dotknięcia wzdłuż krawędzi brzucha. Jednak bądź gotów natychmiast i spokojnie cofnąć rękę przy najmniejszych oznakach dyskomfortu. Napięte ciało, gwałtowne machnięcie ogonem, uszy przyciśnięte do głowy, zanik mruczenia albo wpatrujący się rozszerzony wzrok. Koty, podobnie jak ludzie, mają jasno określone granice osobiste. Ich naruszenie, nawet nieumyślne, może podważyć z takim trudem zdobyte zaufanie. Zawsze okazuj im szacunek i zrozumienie. Taka wrażliwość tylko pogłębi waszą emocjonalną więź. I tu dochodzimy do bardzo ważnej kwestii. Dla bezpieczeństwa i właściwego zrozumienia. Ten gest nie zawsze oznacza zaufanie i przyjaźń. W sytuacji realnego lub domniemanego zagrożenia, na przykład w trakcie gwałtownego konfliktu z innym kotem lub psem, zwierzę może instynktownie i błyskawicznie przewrócić się na plecy. W tym kontekście takie zachowanie nie ma nic wspólnego z oznaką poddania się czy uległości, jak bywa u psów. Wręcz przeciwnie, to bardzo skuteczny manewr taktyczny i przejście do pozycji maksymalnie defensywnej. W tej pozycji kot ma dostęp do wszystkich czterech łap wyposażonych w ostre jak brzytwa pazury. Może zadawać silne, odpychające ciosy tylnymi łapami, które potrafią wyrządzić poważne obrażenia, jednocześnie wykorzystując przednie łapy do chwytania przeciwnika, a zębami precyzyjnie gryźć. Taka pozycja instynktownie chroni również najbardziej wrażliwe części ciała, szyję i kręgosłup, zamieniając kota w groźnego i niebezpiecznego przeciwnika.
Odsłaniając brzuch w sytuacji zagrożenia, kot nie kapituluje, lecz przeciwnie, pokazuje pełną gotowość do walki i obrony wszystkimi dostępnymi środkami. Jest też inna, całkowicie niezwiązana z emocjami czy sygnałami społecznymi przyczyna takiego zachowania. Prosta regulacja temperatury ciała. Koty to prawdziwi mistrzowie w utrzymywaniu komfortowej temperatury i wykorzystują do tego różne strategie behawioralne. W gorący letni dzień, gdy powietrze jest rozgrzane, a słońce praży, albo nawet zimą w mocno ogrzanym domu, można zauważyć, jak koty rozciągają się na chłodnych powierzchniach, płytkach w łazience, linoleum w kuchni czy zimnym parkiecie. To nie tylko dla przyjemności, takie zachowanie ma konkretny cel fizjologiczny. Przykładając brzuch do chłodnej powierzchni, gdzie sierść jest cieńsza, a naczynia krwionośne położone bliżej skóry, skutecznie oddają nadmiar ciepła do otoczenia, pomagając ciału się schłodzić. W tym przypadku brzuch działa jak naturalny, bardzo wydajny radiator. Z kolei w chłodne dni koty instynktownie szukają najcieplejszych miejsc w domu. Potrafią znaleźć nasłonecznione miejsce na podłodze przy oknie i przewrócić się na plecy, by jak największą powierzchnią ciała chłonąć promienie słońca i magazynować cenne ciepło. Zawsze warto pamiętać, że świat kotów jest niezwykle zróżnicowany i nie istnieją dwa identyczne osobniki. Różnice indywidualne są ogromne i mają bezpośredni wpływ na zachowanie, w tym także na gotowość do pokazywania brzucha. Osobowość każdego kota to unikalna i złożona mieszanka wielu czynników: genetycznych predyspozycji, wczesnych doświadczeń, warunków życia i stanu zdrowia. Podobnie jak ludzie, koty mają bardzo szerokie spektrum charakterów. Jedne są z natury odważne, ciekawe, pewne siebie i otwarte na kontakt, inne natomiast bardziej nieśmiałe, wycofane, wolące samotność i długo przyzwyczajające się do nowych ludzi czy sytuacji. Te cechy mają bezpośredni wpływ na to, jak często i łatwo kot decyduje się pokazać swoją wrażliwość. Ogromne znaczenie ma także przeszłość zwierzęcia, zwłaszcza jeśli pochodzi ono ze schroniska. Zwierzęta, które przeżyły traumę, doświadczyły przemocy lub zwykłego braku uwagi, mogą nosić ze sobą ten emocjonalny bagaż i z większą ostrożnością okazywać zaufanie. Historia takiego kota głęboko wpływa na jego relacje z ludźmi, a zdobycie jego zaufania wymaga szczególnej cierpliwości, delikatności i czasu. Wczesna socjalizacja w okresie kocięctwa między drugim a siódmym tygodniem życia kładzie fundament pod przyszłe poczucie bezpieczeństwa. Pozytywne kontakty z ludźmi, zapoznanie z innymi zwierzętami, różnymi dźwiękami i zapachami uczą kota postrzegać świat jako miejsce bezpieczne i przewidywalne. Zachowanie kota kształtuje też jego późniejsze doświadczenie. Jeśli pokazywanie brzucha zawsze kończyło się pozytywnie, kot chętniej będzie powtarzał ten gest. Ale przeciwnie, jedno negatywne doświadczenie może wystarczyć, by na długo zapamiętał, że pokazanie brzucha wiąże się z ryzykiem.
Nie zapominajmy również o fizjologii. Koty różnią się pod względem wrażliwości na dotyk. Biorąc pod uwagę wszystkie te czynniki, staje się jasne, że nie istnieje uniwersalne podejście. Kluczem do harmonijnej relacji są obserwacja, cierpliwość i szczery szacunek do niepowtarzalnej osobowości twojego pupila. Tresura, wbrew niektórym przestarzałym opiniom, odgrywa kluczową i bardzo pozytywną rolę w budowaniu silnych i opartych na zaufaniu relacji między opiekunem a kotem. Choć ten proces zwykle kojarzy się z psami, koty jako inteligentne stworzenia również doskonale się uczą. A dobrze poprowadzona, systematyczna tresura może znacząco wpłynąć na ich zachowanie, pewność siebie i gotowość do pokazywania brzucha. Podstawą każdego skutecznego szkolenia kota jest metoda pozytywnego wzmocnienia. To podejście całkowicie pozbawione kar i przymusu jest wyjątkowo skuteczne. Nagradzanie pożądanego zachowania, czy to delikatną pieszczotą, spokojną pochwałą, ulubioną zabawką czy przysmakiem, tworzy u kota trwałe, pozytywne skojarzenie z daną czynnością. Jeśli kot za każdym razem, gdy pokazuje brzuch, otrzymuje nagrodę, z dużo większym prawdopodobieństwem będzie powtarzać to zachowanie, postrzegając je jako bezpieczne, przyjemne i opłacalne. Koty są również zdolne do nauki prostych komend, takich jak siad, łapka, do mnie czy na na miejsce. Taka nauka to nie tylko zabawa, to budowanie wspólnego języka, który pogłębia zrozumienie i więź emocjonalną. Kot, który rozumie, czego oczekuje od niego człowiek i potrafi przewidzieć reakcję opiekuna, czuje się znacznie pewniej i bezpieczniej w swoim otoczeniu. Ponadto prawidłowo prowadzona tresura to skuteczne narzędzie do korygowania niepożądanych zachowań, takich jak nadmierne drapanie mebli, agresja czy nocne miauczenie. Szkolenie nie tylko eliminuje problem, ale przekierowuje naturalne instynkty kota na bardziej akceptowalne tory, oferując atrakcyjne alternatywy, co zmniejsza stres i prowadzi do spokojniejszego, szczęśliwszego współistnienia. Mam nadzieję, że ten materiał pomógł Ci lepiej zrozumieć tę tajemniczą kocią duszę. Jeśli dowiedziałeś się czegoś ciekawego lub nowego, zostaw łapkę w górę. To dla mnie znak, że temat Ci się spodobał. Zasubskrybuj kanał, by nie przegapić kolejnych fascynujących analiz kocich zachowań. I koniecznie napisz w komentarzu, czy twój kot często pokazuje brzuch, czeka wtedy na pieszczoty, czy to tylko znak zaufania? Bardzo chętnie przeczytam twoją historię.